Hello! <laughs> Jemy pyszne śniadanka. Owsianeczka i kanapka z dynią i jajkiem i serem kozim. Smacznego! Dzień dobry, witamy w
Aucie!
piątek! My właśnie jedziemy sobie do optyka. Kacper będzie miał robione badanie wzroku i będziemy też dobierać oprawki do tej pięknej twarzyczki. Zobaczymy, co będzie najlepiej pasowało. Ja jestem w ogóle przeszczęśliwa, bo Kacper ma całkiem dużą wadę wzroku. Obstawiam, że to będzie jakieś -1.
-4.
Nie, -4 to ja mam prawie. Ale tutaj będzie -1, -1,5, a nie ma w ogóle okularów. Nigdy nie miał okularów, więc dzisiaj, moi drodzy, debiut. Mój ukochany będzie jeszcze mądrzejszy.
Trzeba zgrywać jakieś pozory.
Więc jedziemy do optyka, pokażemy wam i badanie wzroku, i dobór oprawek. Jedziemy. Proszę bardzo, już jesteśmy na miejscu w salonie optycznym i Kacper będzie miał zaraz robione badanie wzroku. Tak wygląda całość, także w końcu się... <laughs> Spokojnie, nic nie będzie boleć. Zaraz się dowiemy, jaką ma wadę ten pan, jakie cylindry.
Żadnych, tylko wzroku.
<laughs>
Zaprzyjaźniać z tą sytuacją.
Na stałe okulary Kacper dostanie. A na razie jaka wada?
Mogę taki model?
<laughs>
Osobiście mam tylko swój własny, ale bardzo proszę, przymierzamy.
Oj, czuję, że te będą pasować.
Ja teraz troszkę pomogę, żeby one wygodnie leżały. To jest minus, już mówię, jedno oko, oko prawe minus 1,5 i minus 1,25 oko lewe.
O, to już sporo. Czyli ruszyło ci wada do przodu.
No.
Okulary nosimy cały czas.
Fajnie wyglądasz.
Ale moja twarz.
Możesz sobie zobaczyć jeszcze w dużym lustrze.
Jestem dużym, ale mądra.
Co nie? Od razu plus 30 IQ.
No.
Ale podobają mi się w jakiś dziwny sposób, no.
Tak? Podobają ci się?
Są dziwne, nie widziałem takich jeszcze.
To już są troszkę za duże widocznie.
Tak, tak. To są
Tak?
To już są takie telewizory.
takie... Uwaga, tutaj nasi faworyci. Teraz będzie kwestia wyboru, które najlepsze. Dobra dziewczyny, teraz coś dla was. Facetowe okulary <laughs> już mamy za sobą. A tutaj kilka propozycji. Ostrość dla kobiet. Więc numer 1, numer 2 i numer 3. I chyba najlepiej moim zdaniem w tych, co?
Nie wiem. Z kolei w tym samym outficie z tymi okularami wyglądasz jak moja babcia.
<laughs> Dzięki. Tak, Kacper jeszcze nie podjął decyzji, czekamy. Czy podjąłeś? Bo ja już się pogubiłam.
Podjąłem.
Tak? I będziesz musiał siebie tak widzieć przez większość dnia.
Dym, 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 dym.
Nie, no ładnie. Pasuje, super wyglądasz. Są takie inne też.
I są leciutkie, takie tak właśnie pani mówiła, nie?
I są lekkie i właśnie są inne.
Ładnie. I tutaj moje oko też jest bardzo ładnie. Idealnie są soczewki optyczne nałożone. Teraz poproszę o oprawę.
Patrzcie, jakie ładne. <laughs> Jak taka aparatka. To dziękujemy bardzo, do widzenia. <laughs> Wybrane okulary, wszystko się zgadza, za tydzień będziemy odbierać. Witajcie, od momentu optyka minęło już jakieś 5 godzin, przy czym 4 godziny z tego sprzątałam, ogarniałam mieszkanie na przyjazd mojej mamy i Krzysztofa, będą dzisiaj o 21, jest 18. Więc mam jakieś 3 godziny, żeby zrobić jeszcze obiad, kolację, sałatkę grecką, udka kurczaka, ziemniaki, babeczki, więc... Ale powiem wam, że sprzątając tak się zmachałam, że pot leciał mi z czoła, nie wiem <laughs> jak właściwie się nazywam. Muszę jeszcze zrobić trochę papierkowej roboty i miałam dzisiaj zrobić jeszcze Insta Stories do współpracy na Instagramie, ale nie ma opcji, muszę to przesunąć na jutro, więc my mamy takie piątki ostatnio, że <laughs> mało odpoczynku, dużo robienia. Ale fajnie, fajnie, że jest intensywnie, fajnie, że mamy gości, bardzo się na to cieszę, żeby nie było. I już wyczekuję, żeby przyjechali. Myszak już 10. <laughs> Wstajesz czy jeszcze nie?
Of course. Mówili wszyscy.
Też już wstali, jeszcze siedzą tam.
Czemu?
Bo się ciebie boję.
Serio?
<laughs> Nie no, nie chcę ci przeszkadzać.
Nie, no nie, no dlaczego?
Proszę bardzo, prezes już gotowy na śniadanie. Widzisz, tylko ty jesteś gotowy. Dzień dobry, panie prezesie. Dawka słodkości od Nikosia, no daj się podrapać. A, ślicznie. Oficjalnie spójrzcie, kogo tutaj mamy. Lepsze światło. O, tutaj proszę, mamusia. Jak ci się podoba nasze mieszkanko w Poznaniu?
Mieszkanie jest bardzo ładne, bardzo nowoczesne, bardzo nowoczesne, ale też przytulne.
Mama pierwszy raz do nas przyjechała.
Jest niesamowity taras, piękne okna, duże okna, które wychodzą na taras.
<laughs>
Na tym tarasie to można jeździć rowerem nawet, jest taki długi.
A ładnie w ogóle wyglądasz w tym świetle teraz.
Zaskoczona też jestem tym, jaki tu jest porządek.
Ha. A wczoraj w ogóle nagrywałam i mówiłam, że 3 godziny, czy tam nawet 3,5 sprzątałam, bo nie mieliśmy odkurzacza przez ponad tydzień i wyobraź sobie, co to było na kanapie, co było na dywanie.
Brawo, brawo, brawo.
Tragedia.
Zjarał nam się poprzedni odkurzacz. Od
No właśnie Kasia mówiła, że
No, zjarał się.
nieposłuszeństwa i...
szukała nawet.
A teraz lecimy na Starówkę, na lody najlepsze w Poznaniu, czyli w Kolorowej. Po śniadanku jesteśmy, w ogóle jest już chyba 14.
Weźmiemy tylko po jednej kulce.
Tak, chyba ty. <laughs> Mama teraz w ogóle trenuje, więc zobaczcie, już forma się tutaj robi. Jest dobrze.
Nie, tak.
<laughs> A co robi Kacper? Obstawiasz na Fame MMA.
Obstawiam na Fame MMA, ale nie chcą mi zaakceptować konta, bo nie mogą mi potwierdzić dokumentów i szukam jakiegoś kontaktu i się wkurzam już. Kochani, pomóżcie.
Pomóżcie.
Pożyczcie trochę pieniędzy.
<laughs>
O.
Ja wziąłem Snickers z jedną połówkę, a drugą połówkę mascarpone z białą czekoladą i orzeszkami macadamia. Tutaj mamy Snickersa i czarna porzeczka, a tu oczywiście zgapa po mnie.
Ale szczęście. O, nie. To jest Snickers i maka... Ale też wziąłeś to.
<laughs>
No.
To Franek, a drugi Jacek.
O, tak jak tata.
Mają 7 miesięcy.
O, jakie małe są. Jeju.
Uuu, ten już taki ekskluzyw.
Nice. Proszę bardzo, wystawa rowerów. Ten żółty też fajny.
Kochani, widzieliście te zajawkowe rowery? Spójrzcie tylko. Kenda Flame, nie wiem, co to jest, ale brzmi naprawdę godnie. Tutaj taki Harley'owy, no i jeźdźcy. Ten rower osobiście mi się podoba najbardziej. Tak, z racji tego, że ma najlepsze wyposażenie. Bidon, zatecki i to się rozumie. Pani Ania próbuje nam sprzedać ten rower.
Te chromy, oświetlenie, bardzo ważne jest oświetlenie, bo oczywiście jeździmy nie tylko w ciągu dnia, ale dużo możemy też podróżować wieczorem. I to oświetlenie tutaj, ta pszczoła, która siedzi na oświetleniu, wiecie, pszczoła to jest samo zdrowie, to jest życie. Dlaczego ona wybrała ten rower? Już odleciała, ale zaraz pani wróci.
Chyba mi pani naciąga.
Bo to jest życie, bo to jest zdrowie, bo widać, że to jest ekologia. Wane siodełko.
Widać, że sprzeda.
Kierownica ułożona względem kierunku wiatra, co wskazuje na aerodynamikę tego roweru, tak? On sam przyspiesza.
Coś tam było.
Ledwo sięgasz tam. Nie ujechałabyś na nim. A weź lewą nogę do przodu na pedał postaw, zobaczymy, czy sięgniesz kierownicy i pedała naraz. Nie, no nie ujechałabyś. Się nazywają jakoś w ogóle te rowery? Jakoś specjalistycznie? A, po prostu customy, customowo zrobione. Wyglądają jak psy, a zachowują się jak świnie.
On tak powiedział, o mała psach, ja uważam, że są słodziutkie.
Nawet nie szczekają, tylko robią.
Ale to jest słodkie. Kochani, idziemy właśnie na tor saneczkowy. Mam tylko mini obawę, że może być zamknięty, ale chyba nie. Uhu. A tam mama i Krzysztof, proszę bardzo.
Dobra, lecimy.
Mysz, nie zabij nas.
Trochę mnie wgniatasz. Nie no, ja mam taką zasadę, że na tym badziewiu nie hamuję.
Ja się... Nie hamujemy. Proszę bardzo, widoki.
Mam nadzieję, że pan Krzysztof z panią Manią też nie będą hamować. No nie widać ich tam na horyzoncie.
Musisz z aparatem, nie? No i tak sobie jedziemy do góry. Na razie jest spokojnie. Cheese!
O, nie wiem, czy to można tak.
Ej, dobra, zetknęliśmy się trochę.
Dobra, żyjemy. Moja fryzura mówi wszystko. A co?
Coś nie pykło, dokładnie. Krzysiek nie w ogóle nie przyspieszał.
Na prawo. Cześć, niedzielny session, to już kolejny dzień naszych przygód.
Dzień dobry w niedzielę. My już jesteśmy po kościele, po obiadku, moi drodzy, i teraz zmierzamy.
Z powrotem do kościoła.
Tak, <laughs> jesteśmy bardzo poważni. A tak naprawdę lecimy zaraz na Maltę, na termy maltańskie, żeby się pokąpać troszkę, tylko mam teraz obawę, co z aparatem, ja tego nie wezmę tam.
Ale tak czy siak, i tak wracamy do kościoła po samochód.
Tak, wracamy.
Więc tutaj pozdrów naszych widzów z kościoła.
Tak, pozdrawiam. Bardzo dziękuję wam za to, że oglądacie, że jesteście cudowni, cudowni. W ogóle bardzo mi jest miło, kiedy słyszę, że ktoś ogląda vloga i na przykład podchodzi i mówi, ale coś tam widziałem śmiesznego, że byliście na zakupach, zrobiliście to i to. To jest taka pozytywna energia i mam takiego kopa do działania wtedy, żeby rzeczywiście nagrywać, montować po te 4-5 godzin i działać. Także dziękuję. My jesteśmy już po basenach, mama. Mama wstawia zdjęcia na Instagrama jako prawdziwa Instagram girl. Proszę tutaj brać przykład. Hasztagi przemyślane, wszystko musi się zgadzać. Jesteśmy po basenie, jesteśmy już teraz po obiadokolacji, zaraz wyjeżdżają. Smutna jesteś?
Że wyjeżdżamy?
No.
Tak, pewnie, że tak. Dobrze to było.
4 godziny teraz jazdy. Mieliśmy super weekend, cudownie się bawiliśmy. Wszyscy już teraz tacy zmęczeni. Przez ten basen oczywiście. Powiedz coś tak zakańczającego mów.
Było fantastycznie.
O! <laughs> Chciałabym tym samym pożegnać Was. Dziękujemy za oglądanie vloga. Mama, co mają robić? Subskrybować,
Subskrybować kanał Michalina.
Tak, dawać łapkę w górę oraz komentować filmik. <laughs> Dziękujemy.